Chodź, już jestem pod.
Jak nam się znudzi, to bardzo szybko wyjemy na Seven Days i tyle.
Albo na ligę.
Jakiegoś lolkana.
Dzisiaj streamowałem sobie wcześniej rano T F T. To się mnie pytali, czy gramy double upy. W sensie, czemu z tobą nie gram double upów.
Bo kur... pracuję ciężko.
To samo powiedziałem. Znaczy nie dodaję, nie dodaję tego ciężko, bo nie będę okłamywał ludzi, ale...
Ja dzisiaj pracowałem kur... w śniegu, w deszczu.
O, siemanko Michaś. Wesołego aleluja, no. Za dwie godziny premiera P O E dwa. Kupiłeś już tego sponsor boxa? Bo nie, nie wierzę, że nie kupiłeś czegoś. Tylko zastanawiam się, czy kupiłeś tą najwyższą wersję sponsor boxa, czy mniejszą. Mówisz do eksperta walania pieniędzy w błoto, no tak. Już pobrałeś? Nie, no ja w P O E nigdy nie grałem. Ja grałem... Nie, no w sumie raz pobrałem P O E, pochodziłem po mapie chwilę i wyłączyłem. Nie siadło mi do końca, ale też, kurczę, no... Samemu zaczynałem grę, więc jakoś mnie to tak nie jarało. Ja tam wolę gierki multi, i znaczy to, to jest multi, ale wolę jak już to grać z kimś, bo ciekawiej się po prostu gra, jak jest ktoś jeszcze. Tak samemu grać, jak byłem młodszy, to tak grałem, że sam zaczynałem grać w gierki i tam na przykład w necie znajdowałem, znaczy w gierce znajdowałem jakąś ekipę czy coś, ale już w tym momencie nie chce mi się tego robić. Musiałabym mnie bardzo, bardzo mocno wciągnąć gierka. W New Worlda też mam nawet ochotę pograć, ale to też jest tak, że z Patrykiem mamy chwilę hype, potem wychodzimy. Ja łatwo wszedłem chyba.
We dwóch, New Worlda we dwóch się chujowo gra.
No w New Worldzie by było trzeba mieć też taką ekipę przynajmniej z dziesięciu osób, które grają. siedem dni często pykacie ostatnio, no w Seven Daysa, Seven Daysa tak, Seven Daysik w serduszku.
Jak nam się znudzi te fałki, to pójdziemy grać w Rogalaj.
No <laughs> najprawdopodobniej tak, bo horda za niedługo. W sumie mamy szósty dzień, to może jak nam się znudzą fałki, to pójdziemy na tego, na Seven Daysa i ponapieramy się z zombolami. Gdzie na Zamaka? Co? A, zamakowce.
Albo kurwa ściągamy dyszkę, ściągamy dyszkensa i idziemy kurwa sportowe flexy se pograć. Bo już mnie te fałki nudzą.
<laughs> A ja tam na gierkę za bardzo nie patrzę, mimo tego, że prowadzę tylko na czat. A, makowca. A to zasługa M C K-a, bo Dureń miał zwrócić tylko paru osobom, które użyły alertów, jak nie były włączone, a zwrócił wszystkim. Także są osoby, co mają po sto tysięcy makowca.
Hello there.
sto tysięcy mało? To ile ty masz makowca? Teraz boję się cokolwiek zrobić za punkty kanału, bo wiem, że jak M C K rozdał wszystkim punkty kanału, teraz są pojebane ilości. Wiem, że pięćdziesiąt tysięcy za coś, co kiedyś mi się wydawało, że to jest punktów, teraz to będzie malutko. dwieście dwanaście, okej. To ciekawe, ale to tylu.
D K, idziemy grać w ligę?
Długo wytrzymałeś, trzynaście minut. Myślałem, że to ja będę marudził. A to ty zapraszałeś.
Wiem.
Czy on powiedział ligę? Tak, Michaś powiedział ligę. No nie będę kręcił epika, bo mam kasę dla Jadzi, którą muszę mu oddać, bo jesteśmy, byliśmy dogadani, że ten, że do świąt mam mu to po prostu dać, bo on też nie gra teraz. To ja też nie grałem dużo, to tak zarabiałem tylko tyle, żeby zarobić tyle, ile muszę i żeby oddać tą kasę i trzymam po prostu to.
Darek, dycha mnie ignoruje.
Chodź garnizon. Dobrze, zaraz przyjdę. Czyżby Michaś donata szyknął?
O Boże, Orion, cicho.
To Michaś jeszcze gra w tą grę?
No nie gra. Ja napisał tak, ignoruję go.
Wiem, widzę. I smutno mi się zrobiło.
Oj tam, oj tam. Dobiję tą fałkę, to podejdę garnizon. Co on chciał, bo ja słuchawek na uszach nie miałem. A, to wiele wyjaśnia. Pytał się, czy chcesz iść na ligę, na flexa, bo mu się już znudziło, haha.
W ligę chciałem zagrać.
Mówiłem, że wytrzymał całe trzynaście minut. Zabójcze.
Znowu ignoruję.
Może ma uczulenie na słowo liga. Karczma Laril. Dobra. E, właśnie Seba miałem od razu kupować... Yy, Boże, miałem kupować Pasio, ale stwierdziłem, że kupię Remigesy, bo nie miało sensu już na, na tym poziomie kupować Pasio. Yy, tylko że potem, jak miałem już kasę na Remigesy, to wyskoczył Jadzia z yy, Epikiem. No to zabrałem Epika, nie? Stwierdziłem, że Epic chyba bardziej worth niż Remigesy. No a Remigesy teraz tak są cholernie tanie, więc... Jeżeli będzie mi się, wiesz, chciało dalej pykać, jak wrócą chęci, to, to pewnie się ubiorę, nie? Czekaj, ja idę zobaczyć, co tam Michaś kombinuje.
Czekaj, czekaj.
No, coś ty, Michaś, wykombinował. P D W Raxo. O kurwa mać! Nie no, no bez przesady, ty! Nie no, Michaś, kurwa, bez przesady. Bez przesady, kurwa, tyle to nie. Ja wiem, że, że nie grasz, nie, ale, ale kurwa.
Jak on nie chce, to ja wezmę.
Donata chciał pierdolić za tyle, co ja tyle na oczy nie widziałem. <laughs> Okej, to przyjm. O kurwa, co? Ej, ale tam było zero zero zero. Ej, ty jesteś pojebany. Tak, cztery miliardy mi właśnie dał. Ej, tam było zero, kurwa.
No,
Jak on to zrobił, że tam nie było widać kwoty? Ja myślę, że to był żarcik taki, kurwa, że nie chciałem tyle, to mi dał zero.
Nie wiem, czy mnie nagrał tego.
to co, idziemy na ligusie, nie?
Tyle pieniędzy na oczy, chłopie, nie widziałem. Czy to się nie mieści, to się w ramce nie mieści.
No spoko, ja też. Fridriś za nie mówił.
To wygląda, jakby mi się zbagowało. Co to jest? Czemu to jest minus?
Ej.
Aha, co jest? Prawie siedem miliardów. Michał, powiedz mi po co, jak ci to powiedzieć. Dałbyś jakby... Jakby ten donate...
<laughs>
Jakby ten donate to było sto K K, ja bym był najszczęśliwszy na świecie i bym się jarał jak mała dziewczynka. Bym spłacił epika, nie? W tym momencie ja czuję, że ja to odłożę do depo, ja tego nie ruszę, bo jakbyś chciał wrócić do gry, to będę zobowiązany ci to oddać. Jakby ci się jednak zebrało. Dziękuję. Nie wiem, ciężko mi się wysłowić w ogóle. Ja nie wiem, co mam, co mam jeszcze powiedzieć. Że ty w tym momencie z tego gówno ryca zrobiłeś bardzo dobrego rycerza, w sensie, że można go teraz naprawdę zajebiście dobrze ubrać. Ja mogę dosyć, że mogę wygwiazdkować E Q, to mogę jeszcze kupić rzeczy, których mi brakuje. Nie, no kurwa, nie. Ja, ja zrobię tak, ja, ci to, ja to odłożę... Aha, tego nie można do depo przełożyć w ogóle. Czemu nie można tego do depo przełożyć? Ja tutaj odłożę tylko tyle, żeby było dla Jadzi na spłatę. Tu jest spłata dla Jadzi. Po pięćset k...
Po pięćset K K próbuj. Siema, Lungo. Widzę, że wieści się... Siema, Sławek. Widzę, że wieści się bardzo szybko rozchodzą. siedem, siedem miliardów donate'a, kur... Ludzie na streama wchodzą, nie? <laughs> Jak człowiek bogaty, to się znajomi pojawiają, no. Michał, ale napisz mi jedną rzecz. Czy ja to na pewno mogę wydać? Jakkolwiek, chociaż trochę, bo kurwa czuję, że nie mogę. Z jednej strony korci, a z drugiej strony mam takie, że nie. Nie wiem, co mam zrobić.
Jak już jesteś, jak już jesteś taką sprzedajną kur... Fryderyk, to mam coś dla ciebie.
<laughs> Karta starego klienta. To tobie będzie potrzebna, a teraz ty będziesz do niej pisał pożycz.
Nie będę pisał pożycz. Oni się pojawili, jak miałeś pieniądze, ja z tobą byłem cały czas.
Czy nie będziesz chciał nigdy nic pożyczyć, tak? Dobrze, dobrze wiedzieć.
Nie, będę chciał, żebyś mi dał na wieczne nieoddanie, a nie żebyś mi pożyczył.
A, no to tak to nie, byczku. Michał chyba wrzucił donate'a i poszedł po prostu. I mnie zostawił, kur... z tym, że nie wiem, co mam ze sobą zrobić teraz. Michał, czy se jaja robisz?
Jak on nie chce, to ja wezmę.
Skąd on to kur... bierze? On znika na pięć minut? Kurwa, no nie wiem, to wygląda, jakby sobie w notatniku wpisywał. Tyle mam. osiem miliardów. Ja się boję już klikać ten, ten handel z, z Michałem. Skąd ty to kur... bierzesz?
Ale patrz, z początku jak było siedemset K K, to nie chciałeś kliknąć. Potem jak wyszło to zero i dostałeś kasę, to przez przypadek.
No.
Potem jak był minus, to też kliknąłeś, a teraz...
Chłopie, ja, ja tyle nie widziałem, kurwa. Ja jestem...
No ale teraz to klik, teraz to klikasz, że wszystko bierzesz.
No biorę wszystko, ale kurwa, ja się boję to w ogóle wydać jakkolwiek. Jak zakryjemy te trzy cyferki, to tyle pieniędzy widziałem u siebie w depo. Podejrzane te donaty. Ja do pewnego momentu byłem przekonany, że Michał mi po prostu da jakieś role Dwigi, żebym klikał epika. Byłem przekonany, że po prostu da mi Dwigi role, bo powiedziałem, że nie mam za co kręcić, bo muszę oddać kasę.
Ty to mówisz tak, jakbyś go nie znał.
Chłop mi dał dziesięć miliardów.
Do dziesięciu ci brakuje trzech milionów jeszcze.
No nie, bo tu już wrzuciłem siedemdziesiąt milionów.
A, jak się schodzą wszyscy teraz.
Chodź, Patryk, na te fałki. dwieście dwadzieścia dwa k odłamków donate'u, ociepanie. A ja teraz będę przez dłuższy czas biegał po prostu, będę biegał, bie, biegał te fałki i udawał, że nic się nie wydarzyło. Potem napiszę do Michasia na P W i się go zapytam, czy jest przekonany, że to, co zrobił, to dobre, w sensie to dobre, czy, czy jest pewien, że na pewno mogę to jakkolwiek wykorzystać. Potem jak przetrawię informację, to może coś z tego zrobię, ale kur... na razie to, to czuję się z tym źle. <laughs> Się, Michał, dziękuję, ale ja wiem, ile to jest godzin, tygodni farmienia i zarabiania. Albo druga opcja, aż do Michasia przelew przyjdzie, ta. Chłopie, ja kupiłem dopiero komputer. Ja zastanawiam się, czy jutro będę miał co jeść. Michał, je jesteś jeszcze na streamie w ogóle? Czy ty jesteś przekonany, że ja mogę tego jakkolwiek w ogóle użyć? Bo kur... to jest w chuj czasu przecież spędzone na, w gierce, żeby zarobić taką kasę. Śmiało, nie tylko tobie rozdałem, okej.
Mężczyzny to się mają dobrze jednak.
Nie rozpier... na głupoty. Ten rycerz to jest głupota, kurwa.
Prezent na Mikołajki ci zrobił po prostu.
Szukasz sponsora na milionerów, bo White mój nie lubi i nie da kodów, okej. Lungo nie mam, biedny jestem. Ja muszę epika spłacić. To nie są tanie rzeczy. Dobra.
To jest Frida.
No nic, no chyba... Chyba pójdziemy robić E Q.
Mój skuta się.
W takim razie trochę popisałem teraz z Michasiem, no i chyba pójdę zrobić ekwipunek.
W jakim sensie zrobić ekwipunek?
No kupić. Ale dobrze, że osoby, osoby ze streama, które przyszły dla kasy, już poszły. <laughs>
Kup mi węgór i daj na naprawę.
No kur... co jeszcze? Mało mam.
Lungo dalej siedzi.
Nieprawda, dalej jestem. Okej. Dobra, no idziemy coś tam zrobić.
Ja se posiedzę w tobie po prostu.
Okej.
Może zgubisz jakieś drobne po drodze, to będę podnosił.
Może wpadnie mi jakieś pięćset K K. Ja pierdolę, przecież za tą kasę byś ubrał w miarę dobrze dwie postacie.
No.
Nie mówię tam o gwiazdkowaniu, ale o ubraniu jakiś, jakieś tam kamyczki takie, żeby były w miarę git do ekspienia.
No ja?
To już się wydaje mi strasznie dużo, nie? A potem wchodzisz w tą zakładkę. Dobra, Orion, daj mi teraz spokój, teraz się trzeba skupić, wiesz, żeby nie, nie rozpierdolić tego nadaremno. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł teraz coś kupować, bo podejrzewam, że, że już wieść się mogła troszkę roznieść, jeżeli kupował po zawyżonych cenach.
Off stream sobie pokupuj.
Nie wiem, czy jest sens się bawić w to teraz. Ja chyba po prostu się, Lungo, do ciebie odezwę na off-streamie i pomożesz mi to ogarnąć, co by było najlepiej zrobić. Tak, żeby to rozsądnie, rozsądnie ogarnąć, bo nie chcę nakupić rzeczy yy, bezsensownie, ich poubierać, a potem mieć...
Możesz
No nie chcę tego zmarnować, skoro już jest taka szansa, żeby ubrać.
Epika sobie możesz pokręcić. O.
No nie, no właśnie kręcenie to bym zostawił na koniec, jak już będzie zrobione wszystko, bo na tym może kasa spierd... bardzo szybko. Spoko, no spoko, ja się do ciebie odezwę, no tam, wiesz, to, to może być nawet z dziesięć minut trwać, nie? Tak, żeby po prostu wiedzieć, co mniej więcej zrobić. Ile dary teraz kosztują? To ja będę miał kasę na dwa dary. Jeszcze na całą resztę kół, jeszcze na kamyki i nawet na gwiazdkowanie jakieś sensowne. Ja waliłem jeden, czterdzieści cztery procent za dwa osiemset K K K. No to może jeden dar, żeby resztę Q też zrobić. No to może jeden dar był kupił, na więcej bym się nie rzucał, żeby sobie jeszcze pogwiazdkować E Q, pokupić jakieś kamyki ofensywne. Chyba ma to najwięcej sensu, tak mi się wydaje. Możemy iść na tą ligę, kur... bo ja i tak nic w tej grze nie zrobię, bo będę cały czas chodził z myślą z tyłu głowy, że, że mógłbym coś poubierać, ale jeszcze nie wiem co i nie wiem, czy to się w ogóle znajdzie. Czy Węgór jakby był jakiś dobry procent, to może by się kupiło. czterdzieści cztery B jeden, trzysta sześćdziesiąt K K. Dobra, bo ja cały czas teraz myślę o tym. Ja nie wiem, czy ja teraz mogę iść na Lola, bo Michał mi tu pi-, napisał na P W, że czego to się nie robi, żeby ludzie w Lola nie grali.
Zrobiłem sobie litr kawy rozpuszczalnej z mlekiem, Fryderyk.
A ja właśnie dopijam moją czarną kawusię i chyba zrobię kolejną.
Ja nie wiem. Ja, ja to generalnie nienawidzę rozpuszczalnej kawy, ale do połowy, no tak trzy czwarte zalałem wodą, resztę zalałem mlekiem, a przed kąpem jakoś lepiej mi się pije rozpuszczalną w sumie niż zwykłą.
Nie, to u mnie tylko czarna gorzka.
Co się dzieje, Frida? Uśmiechnij się. Donatę dostałeś? Dostałeś. Idziesz grać Ligusie, najlepszą grę na świecie? Idziesz.
<laughs> No tak, najlepsza gra na świecie.